Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Tak, wiem, chwilę mnie nie było, ale nadal jestem chora, nadal strasznie dużo się dzieje i po prostu stwierdziłam, że jakiś czas nie odpuszczę sobie <laughs> nagrywanie, także nie wiem, na ile duża jest ta przerwa, bo tak jak wam mówiłam, ja miałam część filmów ponagrywanych wcześniej, więc myślę, że to chyba było nie więcej niż tam 2-3 dni, coś takiego. Nadal jestem chora, nadal się nie mogę wyleczyć. Tak to już bywa. Zaczęłam w końcu brać antybiotyk. Mimo że bardzo tego nie lubię i no ale <clears throat> więc widzicie, tak to jest i biorę go. Brałam go już, wzięłam go już 3 dni. No i jest lepiej, ale też jakoś super nie czuję się jeszcze tak dobrze. Znaczy spodziewałam się, że będę się czuć dużo lepiej. No i tak, dzisiaj mam jeszcze sporo rzeczy do załatwienia, potem jedziemy do Warszawy. No i tak, i pewnie znowu wrócimy późno wieczorem, więc też nie wiem, kiedy wam zmontuję tego vloga, kiedy on będzie. W ogóle dzisiaj jest taka okropna, brzydka jesień, tak jest ciemno, pochmurno, ale też jak pada, to jeszcze jest jakiś taki klimat. Wczoraj był 1 listopada i nawet wrzucałam wam zdjęcie na Instagramie, bo jechałyśmy z moją mamą i mama mówi: zobacz, jak to jest pięknie, zrób zdjęcie. I zrobiłam zdjęcie, wam wrzuciłam tej drogi, mimo że padało, to jakoś tak te liście ładnie, a dzisiaj tak wieje, jest tak ponuro, szaro, tak no ale co? Ach, nie przyniosłam sobie, czekajcie. Tomek mi zrobił, nie, nie przyniosłam tych zakupów. Słyszycie, jak <coughs> najgorszy jest ten kaszel. No, Tomek mi kupił chleb i rogalika maślanego, ale jaki ma dziwny kształt ten rogalik. I moje śniadanie dzisiaj to będzie kawa, rogalik i serek waniliowy. Opowiem wam, że ostatnio jakoś tak, nie wiem, czy przez tą chorobę, czy przez coś, ale jakieś takie dziwne rzeczy mi smakują. Nie, tu mam łyżeczkę. Tu mam łyżeczkę. No i tak, z takich nowości Czy coś Wam miałam opowiedzieć? Nie, no widzicie, no cały czas ogarniamy remont. <laughs> O, słuchajcie, gałgany, po prostu gałgany to jest hit. Cały czas mamy <laughs> tyle wejść na stronę, mimo że już wszystko się wyprzedało, że ta strona nam pada cały czas po prostu i już przenieśliśmy na bardziej taki wydajny serwer, ale i tak jest po prostu, jest masakra i będą nowe czapki, nie martwcie się, będą nowe czapki, po prostu teraz będę, ktoś mi napisał w komentarzu, że moje czapki się sprzedają szybciej niż te pomadki Kylie Jenner. I żebym robiła tak, że jak wrzucam, to żebym wrzucała od razu post na Facebooka i na Instagram i postaram się tak robić po prostu. Bo faktycznie czasami było tak, że powiedziałam we vlogu, że coś wrzuciłam, a wrzuciłam te czapki, nie wiem, kilka godzin wcześniej, czy tam wieczorem nawet i po prostu rano, jak już ludzie oglądali vloga, <laughs> to nic w sklepie nie było. Więc postaram się jakiś system tutaj wczesnego ostrzegania wprowadzić, żebyście wiedzieli. No ale tak, ale czapki wrócą, no tylko tak już Wam parę razy mówiłam, one są naprawdę ręcznie <laughs> robione w Polsce i to musi trochę potrwać, zanim one wrócą. Natomiast w tym roku zrobiliśmy tak, że kupiłam trochę więcej tej przędzy, więc nie będzie tak jak w zeszłym roku, że po prostu pojawi się jeden model i on zniknie, tylko będą stopniowo, wiecie, pojawiały się. Dopóki nam się ta przędza nie skończy, to będą się jeszcze pojawiały. No i tak właśnie, no z gałganami po prostu też było mega <laughs> dużo pracy i zajęcia. Jeszcze remont, jeszcze jakieś tam inne sprawy i po prostu, wiecie, doba jest za krótka, no ale cóż. Tak to w życiu czasami jest. Ja idę jeść śniadanie i odezwę się do Was później. To znowu ja. Pokażę Wam, co mam na sobie. Jakoś jestem strasznie blada. W tym świetle, nie wiem. W sumie nie wiedziałam, co mam się ubrać, więc wiecie, że jak jest taki dzień, jak nie wiem, co mam się ubrać, to jakiś taki standardowy zestaw, czyli mam to wielkie szare swetrzycho, które Wam się tak podobało. Ja chyba na Mieszkamy się Wam w nim pokazywałam? Chyba tak. I nie, chyba Wam pokazywałam już. Ten sweterek to jest kaszmirowy sweter z Zalando. To jest taki wielki szary sweter. To są rurki z Only, standardowo. Ulubione dżinsy, tylko teraz kupiłam sobie na zimę takie ciemno-niebieskie, ale bardzo ładne, żeby nie było tak czarno, ponuro. I buciory te motocyklowe też, które Wam pokazywałam z holu z Zalando. I co? I założę, już Wam pokazuję, założę kurtkę. Wezmę tą Na to beżową, straciliśmy ostrość, beżową kurtkę z Zary, bo ona jest taka duża i szeroka, że wiecie, nie ma problemu, że tutaj jest tyle warstw. A ja ostatnio bardzo lubię taki look, jak po prostu jest tutaj o wszystkiego dużo. Jedyne co, to mi zawsze tutaj ten pasek wypada. Przez dużo warstw, takie oversize, wszystko tutaj tak o. Nie wiem, bardzo mi się to podoba. O, więc tak. I torebkę, bo w sumie dzisiaj zabieram tylko aparat, tam portfel, telefon, szminkę, puder i antybiotyk. O, proszę bardzo, takie szybkie what's in my bag. Jeszcze tu dołożę aparat. I chyba wszystko, tak myślę, że nic więcej nie potrzebuję zabrać. Tak wygląda mój outfit. O, jeszcze sobie wezmę gałgana do tego, gdyż jest chłodno, a ja mam świeżo umyte włosy, więc żeby nie było. O. Gałgany prawdopodobnie wrócą albo dzisiaj, albo jutro. Jeszcze tego nie wiem, więc musicie zaglądać, ale tak jak mówiłam, jak coś, to dam wam znać na Instagramie, czy tam Facebooku, czy gdzieś postaram się wrzucić post. No i tak to wszystko wygląda. Tak zastanawiam, czy o czymś nie zapomniałam, ale mam nadzieję, że nie. Tak wyglądam i uciekam, zabieram was. Wszystko, wiecie co, jakoś mi się klei do tych... To jest ta pomadka ze Estée Lauder i jedyne co, to jakoś tak włosy się trochę kleją. A i nadal nie mam hybryd. Jakoś. Nie lubię się bez pomalowanymi paznokciami, ale taka przerwa też czasami to przerobi. Dobra, słuchajcie, uciekam.
Transport kołowy. Myślę, że możemy takie założenie przyjąć.
Opuść je.
A co tam jest w tych?
Czapeczki.
A tam są gałgany zagraniczne.
Gałgany zagraniczne, zagramaniczne, no.
Zagramaniczne to są
Gałgany zagramaniczne mają to fajnego w sobie, że każde są podpisane indywidualnie.
ręką lwa.
Te, co brzydko jest napisane, to nie lew. Te wszystkie ładne to lew.
<laughs> Haha, rozumiem. Te ładnym charakterem pisma to tylko lew pisma.
Tak, ja mam piękny charakter.
Ale ty masz ładny charakter pisma. No może nie jakiś zaproszeń na ślub bym ci nie dała wypisywać, ale nie jest tak najgorzej.
Tak.
Widziałam gorsze przypadki.
Ja też.
Ci lekarze rzeczywiście to jest taki, wiesz,
Oni po arabsku piszą, nie?
no, to jest takie wyświechtanie, ale rzeczywiście jak czasami coś napiszą, to...
Mi się kilka razy zdarzyło, że mnie pani z apteki odesłała do lekarza, że mam wrócić i ma jeszcze raz wypisać, bo nie mogła.
Właśnie miałem się zapytać, czy myślisz, że te na farmacji szkolą odczytywania hieroglifów?
Tak, <laughs> chyba. No ale naprawdę i to się wkurzyłam, bo to jeszcze był lekarz, wiesz, w przychodni państwowej, musiałam znowu tam iść i siedzieć i prawie mnie wszyscy w tej kolejce zlinczowali, bo wiesz, wpychałam się, żeby tylko pan mi, wiesz, nawet powiedział, co tam jest napisane i napisał drukowanymi. Ale też był taki niemiły, Boże, miałam tak jak mieszkałam z rodzicami, miałam takiego strasznie niemiłego lekarza.
A u mnie pani pisze też na karteczce osobno, bo pisze dawkowanie dla klienta, pacjenta.
Aha, aha, aha. Mhm.
No, jejku, jak ja bym zjadł coś.
No to zjedź do maka, jak chcesz.
A ty coś zjesz?
Ja może jakieś frytki.
No dobra, to zjadę, to tak na szybko, dobra?
Bo jakbym chciała fiszmaka, to pewnie będzie długo trwało.
No to, ale muszę jeszcze chwilkę jedną rzecz na komputerze zrobić.
Proszę bardzo.
Jeszcze poproszę McChickena w zestawie niepowiększonym.
Sałatkę lew, białego Aiko Fit zamówił słoniu na obiad.
Frytki, frytki, ale lew jest głodny, ale lew jest głodny.
No, ale dobra. Lew, byłeś w kadrze.
A przepraszam.
Muszę ze wszystkich pytania, bo wszyscy zawsze piszą, że po co jem zdrowe jedzenie, skoro potem jem w maku.
Pamiętaj, żebym nie wyciął.
Dobrze, będę jeść tylko w maku. Będę jeść tylko McDonalda i pizzę.
Zła bułka dla lwa.
Komu?
Bo ja chcę najpierw tamtą bułkę.
Aha, rozumiem.
Ojej, jakie zdjęcia. To jadę?
No nie, nie. Nie, no chodź zjemy najpierw.
A, zjemy, tak?
No.
A to się spóźnimy.
No.
Pyszna. Mhm. Jak się zamawia takie nietypowe kanapki, to są zawsze tak świeżo robione, nie?
Mhm. Tam zmierzamy. Idzie lew?
Idzie, tylko musi klapka
No dobrze. Pogoda jest okropna.
Dobra rzecz, że możesz tą optyką bawić się, jeśli masz świadomość. Optyka, obiektyw. Najważniejsze w tym jest szkło. To szkło. Zamykamy na razie kadrowanie. Pamiętamy o tym, co mieliśmy. Przechodzimy do techniki.
Wracamy już. Byliśmy na takich warsztatach YouTube'owych.
Na lekcjach.
Na lekcjach.
Słoń jak na lekcjach normalnie nie mógł wysiedzieć.
<laughs>
Już tupał. Ojej, pić mi się chce.
No bo mi się pić chciało, bo cały czas kaszlę i byłam...
Ojej, zjadłabym coś. Ojej. Chodźmy już, chodźmy. Ja myślałem, że ja bym się z lekcji urywał, jakbyśmy gdzieś chodzili, a tu proszę, taka niespodzianka.
<laughs> Bo przerwa by się przydała po prostu.
No tak.
Kawowa.
No tak.
<laughs> No wiesz, na wodę dla słonia.
A po ile na studiach były zajęcia? Po godzinę 30, nie?
Po półtorej godziny, no.
No tak, to było 2,5, to faktycznie.
No, 2,5 godziny. Kurczę, jak tu się ciemno coś zrobiło. W ogóle pogoda jest fatalna.
Jest bardzo brzydka pogoda.
O, zobaczcie. Tak jest, prawie tak jak jechaliśmy na weekend. <laughs> To jest mniej więcej tak samo.
Tak. No listopad, taki typowy listopad pogodowy.
Tak. Wracamy do Łodzi, ja jestem głodna. Tyle ciekawych <laughs> update'ów.
Możesz być głodny. Jestem taki wypełniony, ale ja zjadłem dwie kanapeczki.
Tak? No widzisz. To może dlatego.
W Złotych Arkadach.
W Złotych Arkadach. O, więc...
No i co?
No nic, wracamy. Mam nadzieję, że na Azję Express zdążymy.
Zdążymy.
I potem obejrzymy Tudorów. Wczoraj Lew przysnął i znowu będę musiała ci opowiadać, co się wydarzyło. Więc cały czas muszę robić taki ten briefing przed oglądaniem <laughs> serialu.
No bo jak już mówię, że już lew usypia, to jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie powiedziałeś wcale. Chciałeś sam obejrzeć. A potem, wiesz, po czołówce.
Ale mi to tak bardzo pasuje, bo ja zawsze zasypiałem z włączonym telewizorem. Mi tak już usypiał po prostu do snu, a teraz nie mogę, bo oczywiście słoń nie pozwala.
Najgorzej.
To przynajmniej...
To jest bardzo niezdrowe, żeby tak spać.
Dlaczego?
Bo się nie wysypiasz, nie wypoczywasz wtedy.
Ale czemu?
Bo twój mózg widzi migające światło i...
Ale no tylko chwilę widzisz mi to migające to światło.
Nie, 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 potem też widzi. No na tej zasadzie na przykład się wybudzasz, nie? Że jest poranek i się zaczyna robić widno i na to reagujesz, nawet mając zamknięte oczy, tak jak, nie wiem, ludzie niewidomi też wyczuwają.
A i coś tworzysz.
Dobra, dobra. Nie, złe jest spanie przy telewizorze, nie będziemy spać przy telewizorze. No, w każdym razie będę ci musiała opowiedzieć, co się wydarzyło, ale nie będę teraz opowiadać, bo dużo ludzi zaczęło oglądać ten serial, jak go poleciłam ostatnio, więc nie będę tutaj spoilerów robić.
Dobry serial, no.
Świetny. Chociaż mówię wam, że ja w pewnym momencie, bo ja tam pamiętałam z historii pewne fakty, no ale tak jak mówię, nie pamiętałam, nie wiem, czy im się syn urodzi na przykład, czy nie, więc weszłam w Wikipedię i zaczęłam czytać, ale już na Jane się zatrzymałam, bo mówię, nie, nie będę sobie psuć.
No.
<laughs>
I mi powiedziałaś co gorsza. Wiedziałem, co się stanie przez cały jeden sezon.
No ale to myślałam, że wiesz z historii, co ci powiedziałam.
Słońcu, no akurat tej historii nie wiem.
No to przepraszam. No to no w każdym razie już dalej nie czytałam, więc
Akurat ten fragment historii przespałem na ławce. Albo grałem w piłkę. Chyba grałem w piłkę. Spać nie spałem.
pewnie też obstawiam, że grałeś w piłkę.
No właśnie.
Więc no, więc opowiem Lwu może.
No jakoś mnie nie urzekł tak ten... To tam te fajne były przewały z tymi... Z księżami, z Watykanem i tak dalej.
No a to teraz się zaczyna dopiero działać, bo teraz powstanie ten kościół anglikański. To już w tym odcinku się zaczęło robić.
Tak, ale to trochę pokazuje to całe, wiesz... To taki ciekawy aspekt, a tak to takie dziwne stroje.
No. Dziwny Henryk.
Dziwny Henryk.
Ale Henryk dobry był. Olać politykę tamten, wszystko pod romanse sobie dostosowywał chłopak, żeby było dobrze i króla tu proszę, baby mu tak, tak, tak.
No niby taki wielki tego, a kurde, cały czas baby rządziły, no. Albo jedna, albo druga, albo trzecia.
Dobra. Dobra, aż ostrość straciliśmy, co to?
Może będzie czwarta już.
Będzie, będzie.
Czwarta jeszcze będzie, no tak.
Dobra, już nic nie mówimy, bo spoilery będą i w ogóle straciłam ostrość, więc skończymy.
A.
Chciałam tylko na szybko powiedzieć, że Lew i Słoń bardzo dziękują za ciastka czekoladowe. Nie będziemy mówić, o co chodzi, ale kto wie, ten wie. Dziękujemy <laughs> bardzo, to było bardzo miłe. Hej kochani, wróciliśmy już do domu. No odbierz, odbierz.
Tata dzwoni. Jacuś.
Dobra, wróciliśmy do domu. Lew skończył gadać, sushi tam rozrabia. Przestań kopać w tej kołdrze, ty, nornico. To jest nornik normalnie. Czemu tam kopiesz w tej kołdrze? <laughs> No sushi, masz fryzurę po prostu. No, co tam, co tam? Widzicie, po prostu mamy, coś żyje w naszej kołdrze i sushi tego szuka od wielu <laughs> lat. Od 10 przynajmniej. Słuchaj, szczęki trzy, szczęki trzy, szczęki trzy normalnie, no. <laughs> No bardzo groźny pies, bardzo groźny pies, bardzo, bardzo. No i tak, i my zaraz, Lew, my już zaraz oglądamy Azja Express.
O 21:30.
A, myślałam, że o 20:30.
Niestety.
No dobra, no to my zaraz...
Zaraz to mecz oglądamy, Legia gra, będzie super.
Przestań. Nie oglądam, że Tudorów obejrzymy. Ja może się postaram zmontować jeszcze tego vloga, to będzie na jutro, tego dzisiejszego.
Którego vloga? Dzisiejszego na jutro już?
No.
To fajnie.
No. No bo jak mam godzinę, to może bym ten... Może bym zdążyła... Może bym zdążyła zmontować. To tak zrobię.
Przejadłem się, wiesz?
I widzimy się jutro. Papa. Powiedz papa.
Pa, pa!